Dzień dobry, drogie panny. To jest czytanie dla Was na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego. No cóż, czas bardzo szybko leci. Zobaczymy, co tam dla Was jest przewidziane na ten czerwiec. Drodzy moi, bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, subskrypcje, dzielenie się filmami, za Waszą obecność na kanale, dosyć aktywną. To pięknie pozwala dotrzeć do większej ilości osób, za co jestem Wam ogromnie wdzięczna. Dobrze, zobaczmy sobie najpierw kartę ogólną dla Was na miesiąc czerwiec. Lojalne serce. Lojalne serce. Mhm. Już Wam mówię, co ta karta oznacza dla Was. Numer trzydzieści pięć. W takim kluczowym przekazie <clears throat> ta karta ma informację, że mm, na pewno masz kogoś, kogoś obok siebie, kto jest ci bardzo wierny, bardzo lojalny, bardzo oddany, kto cię wspierać będzie w czerwcu bardzo mm, mocno. Pojawią się w twoim życiu właśnie dowody lojalności, wierności twoich bliskich przyjaciół lub osób, z którymi jesteś blisko związany. A ty z kolei też bardzo pięknie oddasz im swoją ufność i wiarę w to, że absolutnie te osoby są ci potrzebne i pięknie cię wspierają. Bez względu na zewnętrzne okoliczności w twoim życiu ufaj i miej wiarę, ponieważ jesteś bardzo kochany, wiecznie kochany przez źródło, przez boskość. Ono cię chroni i tobą kieruje. I taki jest przekaz y, ogólny w tej karcie. Mm. Też to, że twoja lojalność wobec celów, wobec y, zadań, które sobie wyznaczyłeś, y, zostanie ci właśnie nagrodzone, tak? Bo byłeś wierny jakiemuś celowi, marzeniowi, oddawałeś temu swoją energię mm, i wszechświat to widzi i jest wobec ciebie również lojalny. <clears throat> Dobra, zobaczmy teraz, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o energię ogólną na miesiąc czerwiec dla Was. Co to będzie za energia? Energia ogólna na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty dla panny. Zobaczmy.
Wisielec. Ale mamy wisielca odwróconego, kochani, więc ja ją tak zostawię, chociaż nie, nie czytam odwróconych kart, ale w tej sytuacji wydaje mi się, że coś zostanie od, od, odwieszone dla Was. Dodajmy jeszcze jedną kartę, żeby sobie zobaczyć. Siedem kielichów. Tak, zobaczycie jakąś większą ilość możliwości lub narzędzi, dzięki którym możesz, droga panno, działać, tak? Hmm. Odblokowuje się jakiś kanał, jakieś możliwości, sposoby, dzięki którym możesz ruszyć do przodu po dłuższym czasie, kiedy byłaś właśnie w stanie takiego zatrzymania, zawieszenia, przyglądania się też sprawom z różnych perspektyw. Może potrzebowałaś tego czasu, a może okoliczności były takie, które cię zmusiły po prostu do takiego, do takiej sytuacji, do takiego postępowania. Jaka jest twoja energia w tym czasie? Wow, świat. Mam wrażenie, że drogie moje będziecie, zaczynacie nowy cykl, absolutnie nowy cykl w swoim życiu. Coś się przełamało, coś trudnego się kończy i wchodzicie w nowe zadania, w nowe możliwości z ogromnym impetem, z energią wewnętrzną, z nadzieją, z poczuciem właśnie takiej, że jest, macie te lojalne serca wokół siebie i we wszechświecie, i wokół was. Jesteście ufni i pełni sił i nadziei, że oto zaczyna się coś nowego, coś bardzo dla was ważnego. No dobrze, w takim razie zobaczmy, jaką macie energetykę na ten czas, co tu mówi wasze światło. Zobaczmy. Zakon róży. Piękno i pobożność, kapłanka, mistyczka, nauczycielka. Okej. No i mamy tutaj w przekazie dla Was, kochane panny, żebyście mm, więcej spędzały czasu w naturze, jako że w niej <laughs> właśnie kryją się wszelkie pradawne tajemnice. Matka Ziemia nieustannie do Was szepce. Natura pomoże Wam też w rozwiązywaniu, dokonywaniu pewnych wyborów. Spędzaj czas na podziwianiu piękna, dzieł i dzięki temu zostaniesz wynagrodzona bardzo wyostrzoną intuicją, tak? Napawaj się pięknem, bo tu mamy piękno i pobożność, tak? Mistycyzm. Jesteś wzywany do poświęcania więcej czasu zarówno na zauważanie piękna, która cię otacza, ale i do wniesienia czegoś na swój własny sposób do piękna świata.
Mhm, mhm. Można to zrobić przez swoją twórczość, można to zrobić przez takie drobne rzeczy jak odpowiedni dobór ubrania, czy zakup kwiatów do domu. Za każdym razem dbaj o to, żeby to piękno wokół ciebie było, promieniowało, wibrowało, bo to ci pomaga w twojej energetyce, tak? Bo o to pytaliśmy. Dobrze. To teraz zobaczmy, jakie energie tutaj do was z zewnątrz będą napływały w czerwcu. Co może mieć wpływ na to, co się będzie z wami działo w czerwcu? Energie z zewnątrz. Sąd. Sąd ostateczny, czyli kochani, jakieś sprawy z przeszłości mogą dostać nowe światło i prosić was o swoją uwagę. To jest po pierwsze. Dla innych panien energia z zewnątrz przynosi oczyszczenie. Przynosi um, możliwości takie, że pozostawiacie już to, co wam nie służy, stare, um, i podniesiecie się z kolan, tak? I odrodzicie się jak feniks z popiołów. E, tutaj nawet energie zewnętrzne proszą was o to, aby w końcu no, zmartwychwstać, tak? Czyli to, co martwe, co zużyte, co wam niepotrzebne, co wam nie służy, pozostawić, wybaczyć sobie jakieś stare błędy, może stare sposoby działania i po prostu ruszyć do przodu po swoje. Macie piękną kartę, właśnie wy jesteście w ogóle w tej energii rozpoczynania czegoś nowego i te energie z zewnątrz tutaj bardzo pięknie z tym um, współpracują, tak? No dobrze, to zobaczmy w takim razie, co w pracy, drogie moje. Pięknie, praca pięknie się układa, mamy słońce. Ta energia obiecuje przede wszystkim dużo, dużą siłę taką przebicia, tak? Gdzie wy kreujecie, działacie, robicie to z radością. No właśnie, popatrzcie, ponownie wracam do waszej energii, do świata, gdzie wy wchodzicie z nową pasją, z nowymi pomysłami, z nowymi kreacjami. Mało tego, one przynoszą wam radość, sukces i zadowolenie, więc bardzo fajnie. A co w finansach? Co w finansach u panny? Jakieś możliwości, które pozwalają ci wkrótce ruszyć do przodu. Mamy trzy buławy, które mówią o tym, że wy jesteście gotowe, aby w coś nowego włożyć swoją energię, coś nowego wykreować. Macie ochotę przejść dalej, na wyższy poziom, na szersze pole widzenia. I wasze finanse prawdopodobnie dadzą wam takie możliwości. Dopowiem sobie tutaj jeszcze jedną kartą do tych trzech buław, żeby nam się troszeczkę szerzej tutaj. Mhm.
No właśnie, wy jesteście gotowi, ale macie energię stagnacyjną, bo i trzy buławy, widzicie, wy stoicie w miejscu, patrzycie na to, co możecie jeszcze zrobić, co możecie osiągnąć, co możecie zainwestować, ale jednocześnie mm, trochę jesteście roszczeniowi do tego, co się wydarzyło wcześniej, do tego, że duże być może jakieś straty finansowe były wokół was. Możecie nie dostrzec jakichś okazji, które się tutaj pojawią, bo tutaj jest jakieś odwieszenie. Będziecie mieli taką szansę, więc drogie panny, bądźcie czujne, bo na pewno warto temu się przyjrzeć i będziecie na pewno z tego powodu bardzo usatysfakcjonowane, tak? Bo mamy tutaj dziesięć kielichów, które mówią, że wasze finanse nareszcie dostaną jak gdyby nowe światło, nowe możliwości zarabiania, pójście dalej, kreowanie czegoś nowego, tak? Być może nawet na szerszym planie niż do tej pory, kochani moi, i to przyniesie Wam duży, dużą satysfakcję i duże zadowolenie. No okej, sprawdźmy teraz, co w miłości, co dla singli. Król Pentakli. <laughs> No single będą zadowolone z tego, w jakim miejscu są, hmm, czyli będą się czuły bezpiecznie i komfortowo w czerwcu. Ale dodajmy sobie do tego jeszcze kartę z wyroczni romantycznej. Co tutaj jest dla Was jeszcze przeznaczone? Mhm. E, Jakiś czas, który będziecie spędzać, albo to są dla osób, które są singlami, więc jeszcze w czerwcu, że tak powiem, będziecie wypatrywać kogoś na horyzoncie. Mamy tutaj separację, że jesteście sami, ale jesteście w tym bardzo bezpieczni i komfortowi, tak? Wcale Was to nie przeraża, wcale Wam to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, jest Wam z tym dobrze. A co jeżeli chodzi o pary, o związki, o osoby, które są już w jakichś relacjach? No właśnie, dużo lęku i stresu, który sami sobie, kochani moi, wkręcacie do myśli, do głowy, do mózgu. Dzięki temu macie nieprzespane noce, dzięki temu właściwie przez to. Dlaczego tak się dzieje? Zobaczmy, co tutaj jeszcze podpowie wyrocznia. Mhm. Kochani, albo boicie się jakichś romantycznych uniesień, albo pora wprowadzić jakieś romantyczne uniesienia, spotkania, randki, czułości, bo mamy tutaj, że twoje uczucia są absolutnie realne i prawdziwe i warte tego, żeby je wyrażać. Może Wyobrażacie sobie, że y, będziecie postrzegani jako osoby niepoważne, <laughs> że za czymś takim tęsknicie. Może tutaj wręcz macie nakaz, aby zacząć flirtować, spotykać się, traktować te swoje związki z większą czułością i świeżością przede wszystkim, tak? Bardziej tak to widzę. Ja sobie jeszcze tutaj dopowiem do Was. <clears throat> Mhm, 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 mhm. Słuchajcie, przychodzi uzdrowienie, przychodzi zmiana, przychodzi światło, przychodzą rozwiązania yy, i wyjaśnienia. Więc może warto przy fajnej kolacji, yy, fajnych okolicznościach rozproszyć te wasze myśli, które nakręcacie sobie w głowie, omówić coś, ogadać, przytulić się, dać sobie trochę czułości, pogadać sobie od serca do serca, bo ewidentnie tutaj sprawy chcą ujrzeć światło i chcą y, rozwiązania, tak? To jest dla Was bardzo ważne w tej chwili. No dobra, to teraz zobaczmy, kochani, jaka jest dla Was rada na ten czas. Rada dla panny na czas czerwca. <laughs> No masz się nie martwić, masz się nie martwić, bo sprawy zaczynają um, wychodzić na prostą. Um, dla niektórych panien to jest taka prośba, żebyście po prostu oderwały się od rzeczywistości i wyruszyły sobie na jakiś krótki wypad fizyczny, yy, na weekendowy. To Wam też pomoże zebrać myśli, oderwać się też od tych mm, takich koszmarnych scenariuszy dramatycznych, które sami sobie w głowie nakręcacie. Dla innych jest to po prostu rada, aby skupić się na wychodzeniu z trudnych sytuacji, bo wyjścia są. Należy tylko poszukać wiedzy na ten temat, nie poddawać się, szukać też pomocy u innych, bo inni mogą Wam pięknie pomóc tutaj w przejściu nad jakimś impasem, nad jakimiś sytuacjami, które wymagają pewnych rozwiązań, tak? Na pewno w tej karcie jest obietnica, że sprawy zaczynają się prostować, klarować, wyjaśniać. W czerwcu macie się nie martwić, bo rozwijać się też duchowo, kochani, bo to też jest karta duchowego rozwoju, tak? Okej, a jaka będzie energia wyjściowa z czerwca dla Was? Królowa Mieczy. Czyli, drogie moje, po prostu odcinacie się od tego, co przeszłe, trudne, działacie na chłodno, logicznie, ze specyficznym dla siebie sarkastycznym poczuciem humoru. Odcinacie od, się od, od przeszłości definitywnie.
I patrzycie w przyszłość jasno i klarownie, tak? Nie kierując się emocjami, tylko własną logiką, jasnym umysłem, rozwiązaniami, które Wam przychodzą do głowy i które dają realne, realne rozwiązania. Tak to widzę. Więc bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Ok, jeszcze sobie sprawdzę dla Was energię ogólną tego miesiąca z dodatkowych kart. Trzy karty poproszę na czerwiec dla panny. Trzy karty dla panny. No właśnie, jest strach, kochani, jest, są lęki, są obawy, e, ale jest też szukanie przyczyn i rozwiązań. No i ponownie macie zaufać, że jesteście chronieni, macie zaufać, że naprawdę to, co jest przed wami, jest tylko lekcją i wyzwaniem. To nie ma was położyć, to ma wam jeszcze szerzej otworzyć oczy, pokazać, że naprawdę jesteście w stanie rozwiązywać swoje problemy w sposób logiczny, analityczny, z jasnym umysłem, tak? I te rozwiązania są i one w czerwcu będą przez Was realizowane. Generalnie dużo tutaj widzę takiej intelektualnej pracy, tak? <laughs> U panie. No dobrze, to myślę, że to wszystko dla Was, kochani, na razie. Bardzo Was pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.